Ten sezon zdaje się po prostu nie kończyć. Coś niemożliwego. Mamy listopad, a mimo tego po ubraniu się w Goreteksy można bez problemu jeździć. Piękne słońce, sucho, nie pada. dziesięć stopni, ale słoneczna pogoda i suchy asfalt zachęcają do wyciągnięcia motocykla w garażu. Mój sezon testowania motocykli także się nie kończy. Do mojego garażu dosyć niedawno trafiła tegoroczna nowość, czyli Romet pięćset trzydzieści A D V T T. No i cieszy mnie to, że Romet wchodzi w segment większych motocykli, że nie tylko sto dwudziestki piątki, nie tylko nieśmiało dwieście pięćdziesiątki, ale także już półlitrowe bestie wychodzą z fabryki tego polskiego producenta, polskiej marki bardziej motocyklowej. Co to jest? To jest, jak sama nazwa wskazuje, adventure. Jest to motocykl rzeczywiście turystyczny, choć z jakąś tam prędkością, gdzie, gdzie ten skrót T T nam się kojarzy, nie możemy tego motocykla właśnie kojarzyć, porównywać. Jest to motocykl przede wszystkim świetnie wyposażony już w podstawie. Mamy sprzęt, który wyjeżdżając z, od dealera ma komplet kufrów, kufrów z wkładkami w środku, ma handbary, ma dodatkowe światła przeciwmgielne, ma gmole, podstawkę centralną. Jest to takie i wysoką szybę. Jest to takie pełne wyposażenie turystyczne, więc jeżeli ktoś zaczyna swoją przygodę, jest początkującym motocyklistą, no bo umówmy się, jest to motocykl na kategorię A dwa, więc raczej bardzo doświadczeni jeźdźcy tego motocykla na pewno nie wybiorą. To jest raczej sprzęt dla średnio zaawansowanych, kogoś, kto przeskoczył z kategorii A jeden na właśnie A dwa lub po prostu zrobił od razu A dwa. Wybierze właśnie taki motocykl, którym będzie mógł już doświadczać przygód nie tylko bliskich, ale także dalekich. W tym wszystkim pomoże nam właśnie ten osprzęt, który jest na pokładzie tego motocykla fabrycznie. Dodatkowo mamy jeszcze dwa porty U S B, co pozwoli nam na podłączenie dwóch urządzeń i ładowanie dwóch urządzeń w trakcie jazdy. Mamy regulowaną szybę, tutaj w tym momencie w niższej W niższej wersji możemy ją bez problemu podnieść za pomocą tutaj tych dwóch uchwytów. Mamy szeroką kierownicę, jest wygodnie, jest, jest przyjemnie na tym motocyklu. Siedzenie na wysokości osiemdziesięciu centymetrów. No i cóż, da się jechać, da się naprawdę bardzo przyjemnie jechać.
Cieszy też to, że sprzęt ten wyposażony jest w koła bezdętkowe, w szprychowe, gdzie szprychy zaplatane są tak nowocześnie w środku koła, w środku odlewu aluminiowego i dzięki temu możemy bez problemu zamontować tutaj bezdętkę. Ten motocykl wyjeżdża na oponach, hmm, tutaj marki nie pamiętam, bo to jest marka, którą widzę po raz pierwszy. Muszę sobie spojrzeć, jaka to marka jest. Jaka to jest marka? Tisum? Dobrze pamiętam? Jakiś T... T... Timsun. Timsun. To jest Timsun. Świetne opony Timsuna. Gratuluję wyboru. Timsun jest znaną marką, którą oczywiście nic takiego nie mogę powiedzieć, pierwszy raz słyszę. Natomiast jeśli chodzi o bieżnik, to bardzo przypomina mi Pirelli M T sześćdziesiąt bodajże, czyli takie opony scramblerowe. Takie troszeczkę opony flat trackowe. No i ten motocykl no, ma jakieś tam predyspozycje, wiadomo, do jazdy w terenie. Motocykl ten ma... Zostaliśmy właśnie przed chwilą wypytani przez panią grzybiarkę o to, jaki to jest motocykl. Okazuje się, że ma dwa motocykle. Ogólnie stwierdzamy, że motocykliści są wszędzie. Na stacji benzynowej zaczepił mnie pan, który sprzedaje, po prostu kasjer. No i też właśnie pytał o ten motocykl. Teraz przejechały dwie motocyklisty, dwie motocyklistki, wspaniała sprawa. Jesteśmy absolutnie wszędzie. No dobrze, wracając do opon tego motocykla. Pierwsze, co się tak napatacza, to że wymienić, no bo nie wiadomo, co to za opony, ale szczerze mówiąc jeździłem i po asfalcie, i poza nim i nie mam żadnych problemów z tymi oponami. Fakt, one są nowe, więc jeszcze podejrzewam, że powinny być docierane, bo cały motocykl ma przejechane tam niecałe trzysta kilometrów, no ale ja już wiem, że te motocykle, że te opony są, są spoko i wcale bym ich nie wymieniał, jeżeli bym nabył ten motocykl drogą kupna. Natomiast sekretem tego sprzętu według mnie, oprócz jego całkiem niskiego spalania, ale to się łączy właśnie z tym, co chcę powiedzieć, jest silnik. Silnik dwucylindrowy, rzędowy, pojemności pięćset centymetrów sześciennych, mocy prawie czterdziestu trzech koni i momencie obrotowym maksymalnym wynoszącym czterdzieści, uwaga, i pół. Kocham Rometa za to, że tak dokładnie podają te, te moce znamionowe i zawsze tam u nich jest wszystko po przecinku, no ale teraz jestem wam winny, żeby powiedzieć, że to jest czterdzieści dwa i osiem dziesiątych konia mechanicznego mocy tego silnika. No i silnik ten robi naprawdę na mnie bardzo, ale to bardzo pozytywne wrażenie. Co jest już tak naprawdę dla mnie standardem w motocyklach produkcji dalekowschodniej, jest klasą samą w sobie. Tutaj jeżdżąc tym motocyklem, zmieniając te biegi, nie miałem absolutnie żadnego problemu, żeby trafić w bieg, trafić w luz, gdzie to w moim prywatnym motocyklu produkcji włoskiej czasem bywa, bywa kłopotliwe. Natomiast tutaj zestrojenie skrzyni biegów jest naprawdę fantastyczne. Jeśli chodzi o oddawanie mocy, to też czuję, że ta moc jest, jest, jest naprawdę ok. Na stronie internetowej Rometa przeczytałem, że pozwala na rozpędzenie tego motocykla do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i do trzymania stu trzydziestu w trasie. No i ja stwierdziłem, że nie będę sprawdzał, ile on max jedzie, szczególnie że on jeszcze jest na dotarciu, więc tych stu siedemdziesięciu nie, nie dokulałem się do tych stu siedemdziesięciu.
Ale sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści tutaj na liczniku, nawet sto trzydzieści dwa zobaczyłem, a sto dwadzieścia pięć trzymałem przez jakiś czas, więc jak najbardziej jest to możliwe. Fakt, nie bardzo wiem, jak ten licznik zawyża, bo każdy licznik zawyża. Rekordzistą jest chyba Benelli, które zawyża o czternaście piętnaście kilometrów na godzinę. Jeszcze o silniku trzeba byłoby powiedzieć na pewno to, jak z jego wibracjami, a tutaj jest naprawdę ok, bo nie odczuwam zbyt wielkich wibracji. Myślałem, że ten silnik będzie dużo mniej kulturalny, a jest całkiem, całkiem w porządku. Fakt, mamy tutaj podnóżki tłumione gumą, mam kierownicę z gumowymi manetkami, mam siedzenie też wytłumiane, wiadomo, w każdym motocyklu tak jest, ale te, te, te wibracje absolutnie nie przeszkadzają. No i tyle o silniku, no bo tutaj nie ma co się, nie ma co się rozwodzić. Spełnia normy spalania Euro pięć, przyspiesza, nie pali zbyt dużo, pali w okolicach czterech litrów, więc to jest całkowicie akceptowalne. Przeciwwagą dla silnika, czyli do tego, co nas napędza, są hamulce, to co, to co pomaga nam albo dzięki czemu wytracamy prędkość. Tutaj mamy podwójną tarczę z przodu, pojedynczą z tyłu, czyli jest to jak najbardziej standardowo. Tarcze są takie fikuśne, karbowane. Mamy oplot stalowy, więc to jest od razu fajne. Mamy regulowaną klamkę przedniego hamulca. No i hamulce mogłyby być skuteczniejsze. Fakt, że motocykl jest cały czas na dotarciu, docieranie hamulców trwa nawet i dwa tysiące kilometrów, więc te hamulce będą jeszcze skuteczniejsze za jakiś czas, ale to, co tutaj mamy na pokładzie tego motocykla, myślę, że całkowicie wystarcza, żeby zapanować nad, nad tym, no nie jakimś przecież mocnym silnikiem, więc na hamulce w ogóle bym nie narzekał. Wyposażenie motocykla w te kufry, w te kufry to jest naprawdę super rzecz, bo biorąc pod uwagę cenę tego sprzęta, o której za chwilę, no to, no to jest to naprawdę taki gratis bardzo potężny, naprawdę, naprawdę fajna, fajna rzecz. No i cóż, no na samym początku były same plusy. No jeszcze powiem może o wyglądzie całym, cał, całym tego motocykla, bo on, nie wiem jak wam, ale mi, szczególnie w tym biało-czerwonym malowaniu, to dla mnie on przypomina takie polskie Ducati. Prawda? Polskie Ducati. Z takim, no tutaj jest Pegas, no ale można powiedzieć taki husarz, <laughs> taki husarz, taki Pegas. I e, ładny jest ten motocykl, po prostu mi się podoba. To też znaczy, że ludzie mnie zaczepiają na ulicy. Mówię, pan na stacji benzynowej, pani teraz tutaj w lesie mnie pyta o ten motocykl. Znaczy, że, znaczy, że ten motocykl się po prostu podoba i wiele osób nie przejdzie obok niego obojętnie i to są na pewno jego plusy. Plusem też są te światła przeciwmgielne, te, te, te całe wyposażenie dodatkowe. Plusem jest kolorowy wyświetlacz L C D, na którym mamy, mamy czytelnie wszystko wyświetlone i też jest ciekawostka, zacząłem się zastanawiać, jak można tutaj te, te przes-, przestawić te ustawienia na nim, bo widzę set, mode, szukam jakiegoś przycisku, nie mogę go znaleźć, okazuje się, że to jest wszystko regulowane przez, przez dotyk po prostu, czyli dotykowo ekran, ekran dotykamy i możemy zmienić tutaj ustawienia.
Między, przełączyć się między licznikiem kilometrów całkowitym i jednym tripem oraz zmienić sobie ustawienia z mil na kilometry. No i to wszystko, więcej ustawień się nie dogrzebałem, więc nie mamy tutaj żadnych map, nie mamy żadnych y, oczywiście kontroli trakcji, żadnych tego typu rzeczy, na które mielibyśmy dzięki temu y, albo przez ten elektroniczny wyświetlacz y, jakiś dostęp. Widzę tutaj ikonkę Bluetootha, mamy godzinę, mamy y, ładowanie aktualne akumulatora, mamy temperaturę cieczy chłodzącej, mamy obrotomierz, prędkościomierz i stan, stan naszego baku. No więc wszystko, co potrzeba, jest jak najbardziej na miejscu, jest czytelne i za to kolejny plus. To co do minusów musimy przejść. No jeśli chodzi o minusy, to pierwsze wrażenie, jakie robi ten motocykl, jeżeli bym go oglądał w salonie, to bardzo negatywnie działają na mnie takie tanie elementy. No, cieszę się, że są handbary, ale to jak one są zrobione tutaj za pomocą takiego metalowego wspornika przymocowane pod bardzo chińskim lusterkiem, bo takie chińskie lusterka kupiłem sobie do swojego prywatnego supermoto po to, żeby stworzyć jakiś, jakiś powiedzmy kit homologacyjny i żeby mój motocykl supermoto przechodził przeglądy, to właśnie takie najtańsze lusterka, nie wiem, za sześćdziesiąt złotych kupiłem kiedyś. No więc one są identyczne, to są te same lusterka, które ja mam, e, dwa komplety jakieś, czy nawet za trzydzieści złotych, nie wiem, jakieś takie bardzo tanie. No więc to nie robi na mnie dobrego wrażenia, choć lusterka są ładne, ale po prostu wiem, że nie są, nie są drogie, są bardzo podstawowe. Te handbary są takie proste, no i mocowanie tej, tej tutaj szyby. Fajnie, że jest, ale tutaj regulacja taka, że, że tutaj ten plastik się kręci, ciężko to po prostu czasami jest tak, że możemy kręcić, kręcić, kręcić tym pokrętłem, ono się tutaj nie zahacza, ta, ta, ta śruba się nie zahacza i, i, i nic się nie wydarzy, nie złapiemy tej szyby, musimy się zatrzymać, żeby ją wyregulować. Jest to po prostu tanie. No i to, no, to mi się nie podoba. Mm, więc ten motocykl, jeżeli oceniamy, jeżeli patrzymy na niego z metra, z dwóch metrów, on zyskuje. Jak zaczynamy zbliżać się do, do szczegółów, no to, no to jest, no to jest już troszeczkę gorzej, ale to są, wiadomo, szczegóły. No, ile będzie kosztowało wymienia, wymienienie tego lusterka i założenie innych handbarów? Podejrzewam, że niedużo. To już zostawiam Wam, zostawiam użytkownikom tego motocykla, czy potrafią przejść nad tym do porządku dziennego, czy też chcą, chcą to zmienić. No kolejną rzeczą jest zawieszenie. Zawieszenie jest no bardzo, bardzo proste i ja sobie skręciłem je tutaj na maksa, jeśli chodzi o napięcie wstępne. Takie mam wrażenie, że jest to napięcie wstępne, tutaj żadnych innych regulacji nie widzę. No i troszkę przestało mniej skakać, ale nawet na równej drodze miałem takie wrażenie, że ten przód mi po prostu, nawet nie wrażenie, widziałem to, że ten przód po prostu podskakuje. Skręciłem to zawieszenie, no ja ważę sto kilogramów niecałe, plus cały ten, cały ten sprzęt na sobie, no to może rzeczywiście miało, miało problem z tłumieniem odbicia. No ale tutaj regulacji tłumienia odbicia nie ma, na pewno przydałoby się, żeby to zawieszenie po prostu bardziej wygaszało, a ono jest takie bardziej skaczące.
Jestem zadowolony z silnika. Tutaj to bym nic nie zmieniał, jest naprawdę spoko. Bałem się, że może być gorzej, a jest naprawdę, naprawdę spoko. Jestem zadowolony z pozycji za tym, za kierownicą tego motocykla, z tego, co ten motocykl tutaj ma w sobie, co nam daje, co daje takiemu początkującemu podróżnikowi, czyli te, ten cały zestaw kufrów, te wszystkie akcesoria, o których już wspominałem, nie będę się powtarzać. To jest taki motocykl, który po prostu przychodzimy, osoba początkująca, nie mająca jakiejś tam wiedzy, przychodzi do salonu, płaci niecałe trzydzieści sześć tysięcy złotych, no to jest tam trzydzieści pięć dziewięćset dziewięćdziesiąt czy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, no trzydzieści sześć tysięcy złotych płaci i odbiera motocykl, który właśnie tak jest zestrojony. No ma wszystko, co jest potrzebne do, do podróży. Jeszcze kolejna dziwna rzecz, a plus, żeby, żeby zaraz ten minus, który powiem, jakoś tak zrównoważył. Plusem jest to na pewno, że mamy tutaj wszędzie światła L E D, natomiast minusem jest to, że jak zaświecę sobie długie, to wtedy włączają się światła przeciwmgielne i nie doszedłem do tego, jak zrobić to tak, żeby świeciły się tylko przeciwmgielne, czyli nie, żebym nie, one są zespolone z długimi, żebym nie musiał jechać jednocześnie na długich, no bo wiadomo, że na przeciwmgielnych chciałoby się jechać też wtedy, kiedy jadą z naprzeciwka inne samochody, no a tutaj ja nie doszedłem do tego, że taka możliwość jest. Ja tego nie widzę. Może jak pogrzebię, to, to jeszcze to znajdę. No korek mógłby być na zawiasie, no ale to jest taka rzecz, że i w swoim motocyklu, i w swoim Tuaregu nie mam korka na zawiasie i jest to jak najbardziej w porządku. No i tyle. No tutaj więcej jakichś kosmicznych rzeczy nie ma. Fajnie by było, jakby mu się przepalały, jakby mu się przepalały bezpieczniki, bo są tutaj, dojście do nich jest bardzo, bardzo blisko, no i byśmy mogli w bardzo łatwy sposób naprawić własnoręcznie swój motocykl, wyjmując tutaj jedną taką na, na, zaślepkę, otwierając puszkę z bezpiecznikami i ostentacyjnie naprawić motocykl, który był zepsuty, a myśmy to zrobili sami i, i, i możemy sobie, możemy sobie sami pogratulować. Oczywiście żartuję, no ale jest ten, jest ta puszka bezpieczników na wierzchu, więc jeżeli też coś się stanie z tym motocyklem właśnie elektrycznie, no to przynajmniej bezpieczniki możemy bardzo łatwo na wierzchu znaleźć. No i to tyle, moi kochani. No ja jeszcze idę jeździć, jeszcze trochę pojeżdżę w terenie, bo tego było mało do tej pory. I zobaczę, jak w terenie sprawdza się ten motocykl, a tymczasem yy, cóż, stąd chyba wszystko. Yy, cięcie.
I teraz to ja już mogę coś powiedzieć o tym, jak ten motocykl jeździ w terenie. No nie jest to jakiś wybitny specjalista, jeśli chodzi o offroad, ale bardzo dobrze sobie radę daje. Nawet w trudnym terenie ja jestem bardzo mocno tym zaskoczony, bo myślałem, że motocykl, który waży dwieście kilkanaście kilo, dwieście dwanaście z tego co pamiętam, plus ten cały szpej, te wszystkie kufry, to co mam w nim w środku, to tak wszystko będzie latało, ten motocykl będzie za ciężki do tego, żeby sobie dać radę w naprawdę trudnym terenie. Piasek, korzenie, grząski grunt. A na tych oponach w siedemnastkach przecież na kołach, plus z tym wszystkim całym obciążeniem, naprawdę idzie się dogadać z tym motocyklem i idzie jechać swoim tempem. Ja cały czas powtarzam, ja jakimś mistrzem offroadu nie jestem, ale staram się, staram się być, staram się nie bać odwinąć gaz i to jest cała recepta. Jeżeli jedziemy szybko, to praktycznie wszystko da się przejechać. No i także tutaj były takie sekcje, gdzie, gdzie jakbym jechał wolno, to bym się zakopał na pewno, ale po prostu przeleciawszy nad tym, nad tym piaskiem dało radę to zrobić bez żadnego problemu. Mamy z offroadowych dodatków jeszcze osłonę pod silnikiem aluminiową, czego wcześniej nie powiedziałem. I to sprawia, że ten motocykl jest po prostu kompletny. Więc jeżeli nie jesteś mistrzem świata, jeżeli nie oczekujesz od swojego motocykla nie wiadomo czego, to ten sprzęt myślę, że może dać ci w jakimś sposób satysfakcję. No ale też nie możesz właśnie oczekiwać od niego um, tego, że na przykład mu zawieszenie nie dobije, bo ja w pierwsze chwile tutaj przejechałem i byłem zaskoczony. Na przykład w Benelli T R K siedemset dwa, no to to zawieszenie od razu mi praktycznie dobiło, jak tylko zjechałem z asfaltu. Tutaj dłuższy czas, dłuższy czas ja się jak gdyby z tym motocyklem oswajałem, jechałem coraz mocniej, coraz szybciej, no i w pewnym momencie z dwa razy uderzyłem w jakąś, jakiś najazd na, na, na przeszkodę, na, na taką dziurę i to zawieszenie mi dobiło. Dodatkowo jeszcze tutaj takie fajne jest wrażenie, że, że ta centralna podstawka, która wiadomo pomaga pakować się, pomaga serwisować nam napęd tego motocykla, czy tylne koło, nie wiem, zmienić gumę czy cokolwiek, no to tutaj w terenie jak, na, jak najbardziej przeszkadza, uderza mnie w, w moją lewą nogę i przy każdej takiej większej nierówności ona rozkłada się i składa, więc to jest takie niefajne uczucie. No ona zupełnie do, do jazdy w terenie nie jest potrzebna, ale wiadomo, ten motocykl jest po prostu kompromisem i myślę, że robi to całkiem, całkiem nieźle. No i to tyle z tych naszych jesiennych testów, tak mi się wydaje. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał, komentujcie nasze filmy, rozmawiajmy w komentarzach. No i jeżeli wam się ten film spodobał, to dajcie lajka, na pewno nas to zmobilizuje do kolejnej ciężkiej pracy. Pozdrawiam was serdecznie, cześć.